Cześć, z tej strony Legalna Marta i dzisiaj znowu opowiem Wam o nowościach w Microsoft Teams. Większość z Was określa mnie jako eksperta od Microsoft Teams, ale ja tak naprawdę wbrew pozorom codziennie dowiaduję się czegoś nowego na temat tego rozwiązania. I dzisiaj powiem Wam, co zrobiło na mnie ogromne wrażenie, o czym zgłębiłam wiedzę jakiś tydzień temu. Czy widzieliście kiedyś, jak wygląda centrala telefoniczna? Ja przyznam się szczerze, że wcześniej też nie miałam okazji. Jakiś tydzień temu widziałam, niestety nie na żywo, że są to długie tunele dziwnych urządzeń, że są to setki albo nawet tysiące kilometrów kabli i dwóch techników, którzy chodzą ze śrubokrętem, cały czas coś naprawiają, poprawiają i przełączają jakieś dziwne guziczki. Do tego wszystkiego potrzebne są ogromne przestrzenie, pomieszczenia, ogromny metraż, żeby te wszystkie urządzenia przetrzymywać. Cała ta infrastruktura musi być aktualizowana. Oczywiście ona musi być też podpięta do prądu, musi być klimatyzacja, muszą być dodatkowe urządzenia, które ten prąd y, utrzymają, czyli na przykład U P S. I żeby taką centralę telefoniczną stworzyć u siebie, to naprawdę nie jest takie proste. Jak zobaczyłam, jak to wygląda, poprosiłam zaprzyjaźnioną firmę Lovo, która ma w tym temacie ogromne doświadczenie, o wycenę takiej infrastruktury, jaki to jest w ogóle koszt utrzymania czegoś takiego. Są to dziesiątki tysięcy złotych w skrajnych przypadkach, czyli w takich większych firmach, lub mniejsze firmy wydają do tysiąca do kilku tysięcy złotych miesięcznie na utrzymanie centrali telefonicznej. To są koszty, które da się na pewno mocno zredukować. I do tego możemy wykorzystać cyfryzację rozwiązań telekomunikacyjnych, czyli przeniesienie tej centrali telefonicznej do Microsoft Teams. I może to się wydawać czymś skomplikowanym, że może nasi klienci będą musieli mieć Teamsa. Absolutnie. To jest po prostu przeniesienie naszych numerów telefonów. Dla firmy numer telefonu stacjonarnego często jest wiarygodnością i przeniesienie centrali telefonicznej, tej standardowej, do Microsoft Teams powoduje, że połączenia wychodzące są z naszego numeru, który dotychczas posiadaliśmy, również na inny numer telefonu. Dzwonimy jak ze standardowego telefonu i połączenia przychodzące również są na nasz numer stacjonarny. W tym celu nie potrzebujemy mieć tego wszystkiego, co już kilkukrotnie wymieniłam. Wystarczy przenieść to wszystko do usługi chmurowej, ponieważ dla mnie te wszystkie urządzenia wyglądały jak z innej epoki. Nie będę rekomendowała na pewno inwestowania w coś, co jest już technologią przestarzałą. Ja zawsze promuję technologie chmurowe i polecam na pewno przeniesienie tego wszystkiego, co w tym momencie jest w naszych piwnicach w siedzibie, po prostu do chmury. Oczywiście ogromnym plusem jest też skalowalność. Nie interesuje nas także w tym przypadku liczba użytkowników, a z numerów telefonów możemy korzystać tych samych, co mamy, lub możemy poprosić o numerację na przykład dla naszego regionu. Jeżeli chodzi o numery telefonów, to też istotne jest to, że jeżeli na przykład chcemy uruchomić oddział w Ameryce Południowej i nie mamy czasu albo nawet nie, nie wiemy, jak się za to zabrać, żeby poprosić o przyłącze, żeby poprosić o numer lokalny, z jakiegoś innego kraju. Możemy to zrobić przez Microsoft Teams u nas, u naszego polskiego dostawcy. Nie musimy absolutnie niczego załatwiać za granicą. Możemy poprosić o numer z konkretnego kraju i tam komunikować się już poprzez numer telefonu. Intuicyjność i ergonomia to są dwie cechy, które są najczęściej powtarzane przez klientów, którzy już z tego korzystają. A korzysta z tego już naprawdę bardzo wiele firm w całej Polsce, ale moim zdaniem i tak cały czas za mało, ponieważ jeżeli ja, siedząc w tych Teamsach od bardzo dawna, dowiaduję się o tym dopiero teraz, że to jest tak naprawdę bardzo proste. Przeniesienie numeru telefonu do Teamsa, to myślę, że wiele firm też jeszcze o tym nie wie, dlatego chciałam o tym powiedzieć. Migracja z centrali telefonicznej do Microsoft Teams pozwoli nam łączyć się z całym światem z dowolnego numeru telefonu, mimo problemów z przeciążoną w tym momencie siecią komórkową. Co mnie powaliło w tym rozwiązaniu? Cena. Zdecydowanie. Kiedyś myślałam, że takie rozwiązanie, czyli migrowanie tych wszystkich central do Microsoft Teams czy do innego rozwiązania chmurowego, to są ogromne koszty. Teraz wiem, że gdybym ja miała numer telefonu stacjonarnego, to od razu bym go zmigrowała do Microsoft Teams. Od tak. I cena naprawdę nie jest zaporowa, jest na wyciągnięcie ręki. Tym bardziej, że jeżeli zrezygnujemy z tego wszystkiego, co jest w naszych piwnicach, te wszystkie sprzęty, to zaoszczędzimy dzięki temu czasami nawet tysiące złotych miesięcznie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat cyfryzacji rozwiązań telekomunikacyjnych, zapraszam do kontaktu, przekażę Was w najlepsze ręce. Firma Lovo ma ogromne doświadczenie i myślę, że specjaliści chętnie z Wami porozmawiają i opowiedzą więcej, jak to może wyglądać w praktyce. Zapraszam serdecznie i mam nadzieję, że to była dla Was nowość i wiele zmieni też w Waszej firmie.